Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj początek tygodnia, a więc kontynuacja Szybki Milion, bo jak na razie dobrze idzie. <clears throat> Z numerem 6. Zobaczymy. Gorączka złota z numerem 20. Super linię z numerem 23. Linia już się jedna ułożyła, także jest wygrana. I krzyżówka XXL z numerem 17. Na razie nic nie ma. Dobra. Wysłałem jeszcze KENO na jedno losowanie. Stawkę 3. Mnożnik był razy 3. Ale to wstawię na shorta, czyli na stringi tam, jak to się mówi, Mikołaj. <laughs> I później to wstawię, zobaczycie, ile udało mi się wygrać w KENO. Stawka razy 3, piątka. Ale to będzie stawione na short. Dobra. Także wkład tutaj jest 45 zł. Na razie piątkę już mamy. No to lecimy z tym koksem. I mamy lody. Czy tu się jeszcze coś ułoży, jakaś linia? Dość szybko się ułożyła, więc tak. Ale nieraz tak jest, że się układa szybko i potem nic nie ma. I co mamy? No, tego też nie ma. No i tak teraz to wygląda. Mamy krzesełeczko i tyle. Balony. Wczoraj Lech grał z Legią, klasyk, derby Polski i to, co się wydarzyło, to nie pytać. Ja pierniczę, no to się w głowie nie mieści. Lech strzelił 3 bramki i przegrał 2-1, no. Dwa samobuje sobie szczelić, nie? No to już jest żenada. Jest mi tak przykro z tego powodu, bo naprawdę jestem za Lechem, ale to, co oni wyrabiają w ostatnich tych kolejkach, to się w głowie nie mieści. Ja pierniczę, nie. No żal na to patrzeć, by tak zniszczyć klub. Mamy <clears throat> O, jest linia. Kit z Lechem już naprawdę czekam już na następny sezon, może będzie odbudowany zespół, to zobaczymy, bo już ten jest stracony totalnie. Mamy drugą linię, czyli jednak się ułożyła. I dzwonek, jest trzecia linia. O, jest trzecia linia, to fajnie, bo już jest 15 zeta. I mamy cytrynki, jest czwarta linia. Jest czwarta linia. Czy będzie piąta? Rower. No chyba nie. I księżyc. Księżyca już nie ma. Mamy cztery linie. Czyli dwie dyszki powinny być, tak? No tak. A może więcej. Zaraz się okaże. To jedziemy. O, 5, 5, 5 i 5. Reszty już nie ma. Czyli mamy 20 zł LL. No, to fajnie. Super linie się dzisiaj spisały. Dały dwie dyszki. Także już mamy 45 wydane. Dwie dyszki mamy, czyli prawie połowa już się wróciła. To już jest dobrze. Jeszcze jakby ten milion się spisał, to by było już komplet. No dobra, to szukamy monety i garnka razy dwa. No to lecimy. A mamy prezent. Trofeum. A szukamy monety i garnka. Biedronka nie tu. Rubin nie tu. Monety i garnka, żeby pamiętać. Tulipan. Pierścionek, gwiazda też nie tu. I autko. Kluczyk do autka, róża i ostatnia szansa. No niestety przegrany BG. No dobrze, gorączka złota nie dała nic. To lecimy krzyżówkę. W krzyżówce brakuje sorbet R i E. A mamy C. Na razie tu nic się nie pojawiło. Tak jak mówię, krzyżówka mi się zawiesiła totalnie na zerze i tak wisi. Nie wiem, kiedy będzie reset.
Kiedyś nastąpi. Chyba nie będę wybierał cały czas pustych. C. Dobra. To mamy Z teraz. <clears throat> Z. I też się na razie nic nie utworzy. A tu C było, widzicie? O. Mamy jedno słowo. Tu jeszcze było C, ja nie mogę. Z. <clears throat> Z i Z. OK. <clears throat> Ojej. Co mi się tu Z. Zupa. M. Literka M. Literka M jest drugie słowo. I to na tyle. I to tuż też nic nie ma. I M. Szukamy M. Dzisiaj ładne słoneczko od rana. Trzeba pranie zrobić. Wyschło. Potem czekać na dzieci, przyjdą, będzie obiadek. I lecimy na angielski. Po angielskim lecimy do kościoła na próbę tam komunii. I tak zleci znowu cały dzień. Literka N. Sorbet już pić nie będziemy. N. I tu nic nie doszło. Zobaczymy, co się tu dzisiaj wydarzy. 20 zł jest, także zera znowu nie ma, więc to już cieszy, bo najgorzej jak jest zero. Bo zawsze można coś tam wymienić i może się uda coś. Tu jeszcze ten, o. Dobra, i ostatnia literka E. Tak jak myślałem. No dobrze, E. No chyba nic tu już nie dojdzie. Czyli zawieszenie trwa. Tu jeszcze C było. Zawiecha trwa. Coś nie mogę wybrać tej krzyżówki ostatnio. Same puste. Tu jeszcze była teza. No to tam też nic nie daje. E. No jest Lech. Się popisali wczoraj. Hat-tricka walnęli i przegrali. <laughs> I ja nie mogę. To się w głowie nie mieści normalnie, nie.
A piernicze, no. Ale kibice dali. Na Koronie powinno być pusty stadion. Pusty. Żeby w końcu coś dotarło. O, dobra. Przegrane. No to mamy ten <clears throat> nasz ostatni szybki milion. Czy coś tu się wydarzy? Na razie pustaka nie miałem, więc czekamy. No znaczy nie czekamy, <laughs> ma nie być. 11, 43, 33, 57, 27 i 51. Pusto. 36, 19, 44, 45, 26. O, tyszka za mało. I mamy 28. Mamy 49, 18, znowu dyszka. 25, 39 i 48. O dwie za dużo. 15. Ach, 35, 41, 23, 52 i 55. No niestety i ostatnia szansa, czyżby do końca trzymało. 13, 56, 58, 14 i 24. Pierwszy pustak. Ale to musiało się wydarzyć. Nie ma tak, że człowiek wszystko będzie wybierał pełne, nie? <clears throat> Gdzie są? SF. Dobrze. No to jeszcze musiało nastąpić. No dobra. No ale zera nie ma. Na 45 zł wydane. <clears throat> Mamy w super liniach 4 linie po 5 zł, 20 zł. Także umiarkowanie jest. Ale jeszcze jest KENO. <laughs> Ale KENO zobaczycie na szorcie. Wstawię później tam po południu. Dobra. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i lajki. Pozdrawiam serdecznie. I co? Widzimy się jutro. No właśnie, jutro jeszcze dzieci jadą na wycieczkę, także cały dzień wolny. Ich nie będzie, przyjadą wieczorem. To będę mógł tu sobie pomału coś porobić spokojem. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.